Marzec tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci, wtedy umiera Józef Stalin, dyktator odpowiedzialny za śmierć milionów ludzi. Oficjalną przyczyną śmierci był wylew krwi do mózgu, ale na ten temat dalej są tworzone teorie spiskowe, takie jak Stalin został otruty albo że został on uduszony. Całej prawdy na ten temat już nigdy się nie dowiemy. Początkowo śmierć Stalina nie zmieniła sytuacji Polski. Dalej główne idee stalinizmu były zachowane, choć stopniowo to też zaczęło ulegać zmianom. Okrucieństwo władzy zmalało. Przemysł lekki, który wytwarzał produkty pierwszej potrzeby, był dofinansowany dla szybkiego rozwoju. Te wszystkie zmiany, które nastąpiły i tempo ich występowania zwiększyły się po referacie krytykującym stalinizm wygłoszonym przez Nikitę Chruszczowa na zjeździe Komunistycznej Partii Związku Sowieckiego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Niedługo po tym zmarł pierwszy sekretarz Bolesław Bierut. Nad jego śmiercią też krążyły różne teorie spiskowe. Wielu uważało, że Bierut został otruty na polecenie Sowietów. W październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym pierwszym sekretarzem został Władysław Gomułka. Władze sowieckie obawiały się, że pierwszy sekretarz będzie dążył do zniesienia komunizmu. Udało mu się jednak przekonać sowieckiego przywódcę Nikitę Chruszczowa, że Polska pozostanie sojusznikiem Z S R S. Pierwsze miesiące rządów Gomułki przyniosły odwilż polityczną. Uwalniano więźniów politycznych, w tym prymasa Wyszyńskiego, przerwano kolektywizację rolnictwa, pozwolono na nauczanie religii, zaprzestano kontroli obywateli oraz represji. Inwestowano w przemysł lekki, co spowodowało pojawienie się na rynku towarów wcześniej niedostępnych, jak pralka, lodówka czy telewizor. Przenieśmy się w czasie teraz do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Jest to rok, w którym ponownie zaczęło dochodzić do wystąpień społecznych. Jednym z powodów było wystawienie w Teatrze Narodowym w Warszawie sztuki pod tytułem Dziady Adama Mickiewicza. Ale co dzieło tego autora ma tu do rzeczy? Otóż na sceny, w których Mickiewicz potępia rosyjskie rządy i w których nawołują do walki o niepodległość, publiczność reagowała bardzo żywiołowo. Na widowni, ku zdziwieniu aktorów, dochodziło do antysowieckich wystąpień. W wyniku tej niespodziewanej reakcji publiczności zakazano dalszego wystawiania tej sztuki. ósmego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku studenci Uniwersytetu Warszawskiego odpowiedzieli na decyzję rządu demonstracją. Władze aresztowały biorących w tym udział studentów, a niektórych nawet usunięto z uczelni. Rząd przedstawiał sytuację tak. Wydarzenia z marca to spisek dzieci odsuniętych przywódców partyjnych pochodzenia żydowskiego. Antysemicka kampania rządu zmusiła kilkanaście tysięcy osób żydowskiego pochodzenia do opuszczenia Polski.
tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rok, a dokładniej grudzień tego roku, był miesiącem wielu protestów i strajków. dwudziestego grudnia wieczorem Władysław Gomułka w przemówieniu radiotelewizyjnym poinformował Polaków o podwyżkach cen żywności oraz innych artykułów. Społeczeństwo zareagowało protestem. trzynastego grudnia rozpoczął się strajk w Stoczni Gdańskiej, a w kolejnych dniach do strajku dołączyły kolejne zakłady. Władze wysłały przeciwko strajkującym milicję oraz wojsko, które otworzyły ogień w stronę robotników. W grudniowych strajkach zginęło czterdzieści pięć osób. Skutkiem strajków grudniowych było wycofanie podwyżek, a Gomułka został odsunięty od władzy.